Czołgiem!
Heja?
Pamiętacie, jak w październiku wrzuciliśmy materiał o zabawkach z McDonalda? Mario? Otóż nasza ulubiona seria zabawek z gier znowu się pojawiła w McDonaldzie. Tym razem są troszeczkę droższe, ponieważ kupowane osobno kosztują sześć złotych za sztukę, a nie pięć złotych za sztukę. No ale cóż, po takich kilku słowach wprowadzenia przejdźmy do omawiania pojedynczo każdej z figurek. Zaczniemy tym razem od księżniczki, na której kończyliśmy ostatnio. Księżniczka Peach. Średnio zadowolona, robi kaczy dzióbek, trzyma parasolkę bardzo szeroką, zakończoną serduszkiem, ubrana na różowo jak zazwyczaj, trochę niesymetrycznie ma ten łańcuszek. Nie jest wykonana perfekcyjnie, ponieważ widać takie łączenie we włosach, nie jest też pomalowana jakoś bardzo dokładnie, no ale czego spodziewamy się po zabawkach z McDonalda. Weźmy na porównanie Peach, która była ostatnio. Poprzednio wydaje mi się, że była bardziej estetycznie wykonana. Co prawda ręce te miała tak stopione, ale nie miała żadnego takiego łączenia we włosach. Przede wszystkim jakość plastiku jest inna, ponieważ poprzednio to był taki matowy, bardzo lekki plastik. Zaś w tym roku jest to taki cięższy, bardziej błyszczący. No ale cóż, to skończmy przyglądać się księżniczce, przejdźmy może do Luigiego. Luigi, jak to Luigi, wyciągnięte ręce niczym Jezus Świebodziński, pięści zaciśnięte w glorii chwały i sławy. Bardzo się błyszczy, dziura na tyłku, obraca się. Porównajmy to do poprzedniego Luigiego. Cóż, tej, też mi się wydaje, że jest troszkę gorzej wykonany. Co prawda troszeczkę szczuplejszy, brzuszek ma mniejszy. Świeci się jednak o wiele bardziej. Cała postać jest taka bardzo zminimalizowana, inaczej włosy mu się układają. Śrubka mniej więcej w tym samym miejscu. I stoi na chmurce. To jest chyba ten, co tak podskakuje na chmurce, prawda?
Tak.
To co? Następny podskakujący Mario. Tym razem widzimy, co się wydobywa ze znaku zapytania. Był bardzo podobny poprzednio. O ten, wydający dźwięki. Tylko, oj, w tej chwili dźwięków nie słychać. W każdym razie tutaj widać Mario po grzybku i Mario bez grzybka. Ten jest całkiem podobnie wykonany. Ale ta figurka jest bardzo ładna i przynajmniej widać, co się wydobywa z znaku zapytania, ponieważ poprzednio to nie było bardzo oczywiste. Teraz Bu. W sumie trudno go porównać do czegokolwiek innego. Bu jak wygląda, każdy widzi.
Jeździ.
Zaprezentuj proszę. Jeździ, wymachuje jęzorem jak to Bu. Prześlicznie wykonana figurka, tutaj nie ma się do czego przyczepić. I Mario, na czym on stoi? Na jakiejś chmurce, na mydle? No, w sumie czym?
U.
A!
A, Mario podskakujący po prostu. Co prawda się świeci, ale całkiem ładnie wykonany. Można poznać Mariana. No wiadomo, że malowanie nie jest perfekcyjne. Ale przynajmniej ma efekty dźwiękowe. Z tych poprzednich figurek tylko ta ze znakiem zapytania miała efekt dźwiękowy, więc to jest na plus. No i Yoshi. Biedny Yoshi siedzi też na jakiejś chmurce. W ogóle bardzo dużo na tych podpórkach tym razem jest zabawek.
Tak.
Yoshi no wygląda troszeczkę inaczej niż poprzedni.
Inaczej oczy ułożone.
Tak, ten Yoshi ma takie spojrzenie smutno-zezowate troszkę. Chociaż oba nie są takie za wesołe Yoshi. Ten na szczęście nie ma tak zespawanych rąk. Nóżki też ma połączone, ale w troszeczkę bardziej estetyczny sposób, mam wrażenie. Tak samo po jednej stronie ma śrubki, tylko ten ma w udzie, a ten ma w boczku. W policzku w tym samym miejscu. Ale uroczy, całkiem słodki, smutny Yoshi. Następny Toadzik. Uroczy, macha rączkami, cieszy się zawsze na widok swojego właściciela. Błyszczący, uroczy grzybek. Też stoi na podstawce. I ostatnie, co w sumie najbardziej zaskakuje, mikroskopijny, malusi, maleńki Bowserek. Porównajmy to może do bardzo podobnego Amiibo, tylko że Amiibo to jest jednak Bowser Junior, który już przerósł swojego tatę. Ich pojazdy mają troszeczkę inne miny. Bowser stanowczo bardziej zadowolony. Co zabawniejsze, jeżeli chodzi o sam pojazd, no to ten Bowsera jest większy.
Tak.
Tylko sama postać jest mniejsza. Dziwne. Przyjrzyjmy się może anatomicznie bliżej Bowserowi. Niech tylko się kamera sfokusuje. Ma takie spojrzenie, jakby płakał. On płacze, on jest smutny.
Widać niedokładności w malowaniu.
No niestety, jak to zawsze na tych figurkach. Ale dziwna sprawa, właśnie figurki są ogólnie, niektóre są większe niż w zeszłym roku, niektóre dość podobne. Najbardziej zaskakuje Mario i Bowser, że są takie w sumie mikroskopowe w porównaniu do reszty. A oto zestawienie zarówno zabawek z zeszłego roku, jak i zabawek z tego roku. Chociaż są to tanie zabawki dołączone do zestawów dla dzieci w McDonaldzie, moim zdaniem bardzo ciekawa sprawa dla kolekcjonerów Nintendo i po prostu do postawienia na półce, szczególnie że z daleka prezentują się bardzo ładnie. Jak widzimy, w zeszłym roku było to siedem figurek, ponieważ ósmym elementem był daszek z Mario, którym naszym zdaniem nie był wart yy, kupowania. Niemniej w tym roku pojawiło się osiem bardzo ciekawych figurek. Powiem...
I co ważne, i co ważne, e, można zamówić same figurki, nie trzeba jeść całego zestawu.
Dokładnie, chociaż jak kto lubi, to kto mu odmówi. Co, też macie takie figurki? Też je kolekcjonujecie? A może jesteście przeciwni i wolicie tylko te pięknie wydawane Amiibo? Piszcie, co o tym sądzicie w komentarzach. Cześć!
A ja?